Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra, i witam Was w krótkim ogłoszeniu. Okazuje się, że w weekend pograłem trochę w gry z festiwalu Next. Będziecie dostawać odcinki, już Wam wszystko pokrótce wyjaśnię. Okazało się, że z soboty na niedzielę chyciła mnie grypa żołądkowa, przez co odpuściłem sobie w niedzielę. W poniedziałek jeszcze nagrałem kilka gier, gdyż zostałem w domu, nie poszedłem do pracy. W poniedziałek też był wieczorem live'ik z Green Hella, a więc tak, jak widzicie, wleciało na pewno Among Us 3D, Beholder, bardzo fajna gierka, nowa część Konduktor. Gierkę wrzuciłem jeszcze jakąś Jitter i Solarium, Solarpunk, przepraszam. I dziś wleci jeszcze drugi odcinek o 17 z Solarpunka i każdego dnia będę wrzucał, myślę, po jednym, po dwa odcinki, zależy jakie będą długie, bo na przykład z Solarpunka wyszedł bardzo długi, bo ponad godzinę. Drugi trwa chyba też coś 40 minut. Niestety przez to, że byłem chory, nie nagrałem Batmana, więc w tym tygodniu Batmana o 20 czy o 21 nie będzie w ogóle, więc jeżeli będę miał jakieś krótsze odcinki z festiwalu Next, to tak jak mówiłem w poprzednim filmie, w ogłoszeniach, że teraz zawieszam tak jakby challenge, nie będę pokazywał darmowych gier ze Steama, tylko po prostu wrzucał same odcinki z festiwalu Next. A Batman, myślę, że jak się uda, to jak dotrzemy do przyszłego weekendu, to w przyszły weekend po prostu nagram. Myślę, że do przyszłego weekendu może się postaram tak, żeby powrzucać wszystkie odcinki, które są z festiwalu gier demo Next, bo są niektóre bardzo ciekawe. I od przyszłego tygodnia mam nadzieję, że ruszamy z powrotem z challenge'em, czyli darmowe gry ze Steama plus Batman. Tyle ode mnie. I witam nowych subskrybentów na kanale. Mam nadzieję, że wszyscy będziecie się bardzo fajnie bawić, bo myślę tutaj trochę po prostu pokombinować, nie tylko nagrywać same gameplaye, ale też pokazywać, jakie są nowości, jakieś informacje właśnie, robić filmy powiedzmy z premier gier i tyle. Dobra, ja spadam do pracy. Trzymajcie się, cześć.